Siema widzowie! Jestem babką Granny! Dzisiaj będę zabijał ludzi! Ha, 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 ha! O! Widzę tam na C P N za żałosną policję! Ha, ha, ha!
O, chyba muszę zjeść jakiegoś hot doga. Mam przerwę.
Ha, ha, ha! Lubię ogień! Ha, ha, ha!
O. Mmm.
He, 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 he!
Poproszę hot doga. Dziękuję, do widzenia. O Jezus! Ktoś mi ukradł radiowóz!
He, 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 he!
Granny!
He, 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 he.
Babcia Granny, stój! Stój, bo będę strzelał! Stój! Tak nie może być. Dlaczego ukradłaś mój radiowóz?
No bo jesteś żałosny!
Słuchaj, teraz pojedziemy na komisariat i wszystko się wyjaśni. Wsiadaj. Jedziemy i wszystko mi wyśpiewasz. Jak tu się w ogóle pojawiłaś w Brookhaven, co? Okej, zapraszam. No, wchodź do celi numer dwa. I teraz powiedz mi wszystko. Co tu robisz w tym mieście?
Zabiję cię!
Mnie? Ciekawe, jak to zrobisz.
Tak.
Przez kraty z celi nie zrobisz tego.
Zrobię tego.
Ciekawe jak. Dobra, ja tu będę miał na ciebie oko.
To, ale masz iść na kamery.
No to idę. Hmm. Ciekawe, co ta Granny robi. Nie ma jej w celi. Co się stało? Jak ona uciekła z celi? Tak szybko? Dopiero co poszedłem zobaczyć na kamerach i już jej nie ma.
Where are you?
Okej, robimy poszukiwania.
Już muszę wziąć mój radiowóz i będziemy jej szukać.
Tu jestem! Bl. E! Widzowie.
Granny, stój! Nie uciekniesz daleko. <laughs> Stać, policja! Gdzie ona zniknęła? Przed chwilą tutaj była. Brookhaven Cemetery. Brook, cmentarz Brookhaven. Hmm. Przed chwilą ją tu widziałem. Granny. Ona ma swój grób. Co się stało? Znowu mój radiowóz odjeżdża. Jesteś niemożliwa. Granny, jesteś niemożliwa. Stój! Ja cię dorwę zaraz. Gdzie ty jesteś?
Nie znajdziesz mnie.
Widziałem chyba, jak wchodziła do szpitala. Hmm.
Nie znajdziesz mnie, bo to najlepszy sekret.
Co ty mówisz?
Nie znajdziesz mnie, haha.
Zaraz spróbuję.
Może gdzieś X-rayu będę.
W X-rayu.
I wejdź za te kości.
Czekaj, bo wjechałem. Ja nie chcę rentgena. Halo!
Dobra.
Za kości?
Za kości, no.
Jest! Stój! Granny, stój!
Okej, widzowie.
No, co ja dzisiaj z nią mam? Muszę ją złapać, zanim komuś zrobi krzywdę. Gdzie jesteś, Granny?
Tu jestem! Nie złapiesz mnie!
To się jeszcze okaże. Nie, ona jest za szybka. Dobra, widzę ją. Widzę ją, opuszcza Brookhaven, idzie w stronę farmy. Szybko do radiowozu.
Ona ma samochód. Skąd ona ma samochód? Stać! Stój, bo będę strzelał. Gdzie ona tak nauczyła się jeździć tym samochodem? Granny, stój! Poddaj się, nie masz szans, i tak cię złapię. Ona wchodzi do wody? Granny! Zaraz muszę wyciągnąć moją łódź policyjną, tylko gdzie ona jest? Jest. Okej. Jest, widzę ją. Granny, poddaj się, nie masz żadnych szans. Stój!
A jak widzieliście w odcinku Bez Prądu nazywał się Ktoś nas goni w Brookhaven i widzieliście właśnie tego trika, ja wam go właśnie pokażę.
Znowu gdzieś uciekła, nie?
To będzie naj, najfa, najszokujący film, który widzieliście w tym, w ty, tamtym filmie i to jest on. Widzieliście?
Widziałem jakąś łódź, która leciała w powietrzu. Granny chyba rozbiła się na tej wyspie. Jadę, jadę ją poszukać. Jest, widzę łódź. Ona gdzieś tu musi być. Ostrożnie, żeby mnie nie usłyszała. Muszę wyjąć lornetkę. Na pewno... Na pewno ją zobaczę przez lornetkę. Granny, gdzie ty jesteś? Jest, widzę ją.
I, i powiedz, że ja coś trzymam w ręku.
Co ona trzyma w tym rę... tej ręce, co? Jakiś niebezpieczny przedmiot. Granny, poddaj się. Nie masz ze mną szans. I tak cię złapię.
Ręce do góry. Ach, jak ty tu weszłaś.
No widzisz?
Granny, poddaj się i tak cię złapię, prędzej czy później. O nie. Ale ona szyb... ma szybką łódź.
Motorówkę.
Motorówkę, tak.
Ja mam motorówkę.
Dobra, motorówkę. Trudno. Próbuję. W końcu od tego jestem, jestem policjantem.
Wow, widzieliście to? Ale poszło! Jak rakieta!
Jak rakieta.
No. Pokazać ci to? Pa. Czekaj. Pa. Pa to. Zaraz będzie. Jak będziesz miał, kupisz sobie to właśnie, to cię zaraz wysadzi, zoba. O tak cię wysadzi, jak tak weźmiesz na jakiego.
Wow. Ale skok. Nadchodzi noc, a ja jeszcze jej nie złapałem. To jest niedopuszczalne. Granny, gdzie jesteś?
A...
Tu jest jakaś kolejna wyspa. Przyjrzę się jej. Dobra, zejdę na ląd.
O, to tam jest. Załóżmy policję.
Robi się ciemno, muszę wziąć latarkę. Hmm, nie ma jej tu na tej wyspie. Trudno. Idziemy szukać dalej.
Where are you?
Jest! Ale ja nie mam tak szybki, szy, nie mam tak szybkiej łodzi jak ona.
A nie, łódź mi się zaraz... Zaraz rozładuje.
Widzowie, to jest szansa dla mnie. Muszę ją złapać.
Motorówka zaraz mi się rozładuje.
Może w końcu ją złapię. Uda mi się po tylu godzinach. Już powinienem być dawno w domu. Na dzisiaj już moje godziny pracy się skończyły, a ja nadal gonię Granny.
Gdzie jesteś? Widziałem przed chwilą tutaj twoją łódź. Wiem, że masz z nią jakieś problemy.
Kiedy kończymy?
No już zaraz, zakończ to jakoś fajnie. Nie, widzowie, niestety, ale dzisiaj nie złapię. Nie złapię Granny. Jest ode mnie sprytniejsza. Następnym razem wezwę posiłki. Wezwę wszystkich policjantów w Brookhaven do walki. Przy, przeciwko Granny.
Aha. Okej. Hmm.
Koniec. No kończ to.
Jeszcze nie, ja cię do ciebie jadę. Mogę do ciebie dojechać.
Możesz.
I mnie wtedy, jak weźmie, dasz mnie do więzienia, to już kończymy, dobra?
Dobra. Dobra. Dobra, widzowie. Ja będę już wracał na bazę. Muszę odnaleźć mój wóz policyjny. Odstawiam wóz. Odstawiam.
Hello! Tu jestem.
O, Granny! Stój! Wsiadaj.
Jestem.
I jedziemy na komisariat. W końcu. Udało mi się. Posiedzisz sobie trochę w więzieniu. Gwarantuję ci to. Mie- mieszkańcy w Brookhaven będą spokojnie.
Zobacz, co trzymam w ręku. Niebieskie pole to znaczy, że coś trzymam.
Okej, zapraszam. Posiedzisz sobie trochę w celi i przemyślisz swoje zachowania. Halo? Granny! Nie możesz sobie sama celi otwierać. Halo? Gdzie jesteś? I masz tu siedzieć i czekać na swój wyrok. Jutro będziemy rozmawiać.
My się już żegnamy razem. Tylko podejść, okej?
Hm. Pójdę z tyłu i będę obserwował wenty. Mam nadzieję, że nie wyskoczy.
My się już żegnamy. Pu, pu!
Trzymajcie się, widzowie.
W kolejnym odcinku będę jeszcze granny i będę jeszcze zabijał granny. Jak go granny. Ha, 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 ha!
A ja mam nadzieję, że następnym razem pójdzie mi lepiej. Trzymajcie się, widzowie.
Do widzenia, pa, pa!